A, piękne. Wygląda jak ja.
O, ja też wyglądam jak ja. <laughs> Co największą?
Nie.
Nie. <laughs> Nie ma największą.
Dalej jestem za małą. O, rest when you get tired. To właśnie, patrz, no nawet oni pokazują, że trzeba się wyspać, a ty mi nie każesz.
Tak.
Każesz mi grać.
Przed chwilą ci kazałam spać, to powiedziałaś, że jesteś duża i sama będziesz decydować, kiedy będziesz spać.
No to teraz chcę spać.
Zamknij jadaczkę do spania. Koniec, wisielcowa kara na komputer. <laughs> Skończyło się.
Bo ci prąd wyłączę, cicho być.
Skończyło się. W dziadka się zamieniasz? <laughs>
Ale mój dziadek jest martwy. <laughs>
No dobrze. Tu wejdę najpierw.
No dobrze.
Pozbieram nam to. Co to jest? Kanapa, popatrz, idealnie dla nas.
Ło, będę spała.
Będzie spa.
Ciekawe, czy też czarna.
<laughs> I telewizor, opaczek ci postawię.
Uuu, będziesz mi stawiać?
Będę ci stawiać. Masz kanapę i telewizor i to jest idealne miejsce dla nas. Ja już kupuję nam ładnie bateryjkę. Dupa bateryjka nie będzie.
No, wlazłaś mi tutaj dupą w recyklerkę.
Co mi tutaj pyskujesz? Proszę iść tam umyć ładnie i kupić baterię.
Może frytki do tego.
<laughs> Poproszę. <laughs> No to czekaj, to ja kanapę jeszcze tak po chamskości postawię. O!
O, se tam siedź.
Sam będę siedzieć. Czemu nie mogę tego zebrać? Proszę mi oddać możliwość zebrania telewizora, chyba dlatego, że nie ma baterii.
Idę z baterią.
Będą promocje w Lidlu, proszę bardzo. O jest, o proszę, przecena na łóżko.
To nie.
Idealnie. Dobra, to tam teraz oblejmy.
Na górze? Na górze, nie? Tu chyba jakoś tak. Chociaż wszędzie jest... Nie ma tak, wiesz, tak jak.
Ja biorę prezenta, ty sprzątaj. <laughs> Teraz wisielcowa wyjdzie.
Rozliczymy się po live'ie.
O nie. Czeka mnie kara, słuchajcie.
No ja poszłam spać. Miłego. <laughs>
Ja mówię, relacja Młoci z Wisielcową jest bliższa relacji rodzic-dziecko. Nieprawda? Aczkolwiek jak przyjechali moi rodzice i Wisielcowa miała okazję ich poznać, to powiedziałam, że adoptowaliśmy dwunastolatkę, bo w sumie Wisielcowa wygląda jak dwunastolatka.
Tak, miałam. Tak. <laughs>
I że teraz wychowujemy dziecko.
I mówiła, że mnie nie karmi.
Tak, a mama powiedziała, że proszę ładnie Martę karmić, a ja powiedziałam, że nie i że jestem już dorosła i nie będzie mi mówiła, co mam robić. <laughs> Jak będę chciała zagłodzić swoje adoptowane dziecko, to to zrobię.
Dzięki.
A moja mama na to dzwoni do Tozu. <laughs> Tak, 16-latka adoptowała 12-latkę. No takie mamy czasy, słuchajcie. To są trudne czasy. Ty, a może nas stać na zlew? Jeszcze nas nie stać na zlew. A może być na przecence.
Nie stać 45. Był przed chwilą, ale już chyba go nie ma.
O ty, ale tutaj są prezenty. Może tu będzie zlew. Nie, jest tylko dywan. O, patrz! Zaoszczędzimy pieniążki. I drugi telewizor tego zmiela, będą pieniążki, bo tam nie trzeba nam więcej.
Tam się glut Dobrze.
Wiadro na przecenie to tam dupa, ale zlew mogę nam kupić. Chociaż najpierw może baterię.
Tu jest dywan, ale na razie dywanu nie potrzebujemy. Kaj jest moje wiadro? Tu jest moje wiadro.
Dywan tutaj można położyć, bo tutaj jest ten żygający. To chwila, chwila, jest.
O!
I tu trzeba oblać jeszcze.
O, wiem, widzę, ale a bo tu nie ma baterii.
Tak, dlatego nam zamówiłam baterię, a zaraz zamówię zlew.
Przyszła. Możesz iść po baterię. Chodź, stań pod glutem, to ci poleję.
To mnie umyjesz przy okazji. Popatrz, jestem wystarczająco odważna. O nie, zepsułaś mi. <laughs>
<laughs>
A to w życiu nie przychodzi pani z opieki, jak w Simsach? No, no nie. <laughs>
Jak się dobrze postarasz, to nie przychodzi.
W sumie.
Jak się źle postarasz, to przyjdzie.
Wisielcowa redukcja, tak. <laughs> Jak się wisielcowej nie karmi, to wtedy wisielcowa redukcja.
Wtedy redukuje się do niczego. Przestaje istnieć.
Idę się tu położyć. Ui.
Baterię, ale nie mamy jeszcze.
O nie, Anox!
<laughs>
Ja tego na głos nie przeczytam.
O Boże, nie! Nie! Mirek, udawaj, że nie umiesz czytać. <laughs>
Ja w sumie jestem za, miałabym trochę świętego spokoju. <laughs> Dwie pieczenie na jednym ogniu.
Nie!
Rumba na przecenku bierę.
Ale miałyśmy kupić baterię!
Rumba na przecenku.
Miałyśmy kupić baterię!
Rumba na przecenku!
No i pogadane.
Idziemy tutaj, otworzymy. Albo tam chyba, nie? Tam nie ma przejścia dalej.
No to...
No to tam, lejemy.
No to. Zmiotka jest za tobą.
Czekaj, bo tu wypadło coś jak szalone jest. Proszę mielić ładnie to.
Ten, a ja... No prawie. Prawie trafiłam.
Prawie trafiłaś, prawie robi różnicę. Proszę ładnie zmielić. No co ty?
No, bo zamiast ten to wiadro chwyciłam.
Czekaj, bo zepczyłam.
Daj tu, wstauluj!
To tamtego, co leży, weź najpierw pokaraj.
Dobrze.
Ach, wracaj tu, Mendo, no co?
Patrz, jak ucieka.
O, za gnojek. Oj, głodnam. Idę coś zjeść.
Przyszła nam rumbka, bardzo dobrze.
Trzeba podlać pumpkina.
No to już.
I idź spać!
No, wisielcowa przypadkiem ci się role nie pomyliły? <laughs>
Idź spać!
O. Ja tam nie wiem, kto do Dadiego pasuje. Ja w ogóle udawaj, że nie widzę tego, co się dzieje na czacie.
Ja w ogóle nie.
Jakby. Tak, pomidor.
Ja stepować nie umiem, nie?
<laughs> Wisielcowa ledwo stretching zrobiła, a wy byście chcieli, żeby ona stepowała. Nie ma takiej opcji.
<laughs> Co za dużo to niezdrowo.
Wisielcowa przekroczyła swoją dzienną dawkę ruchu, nie? <laughs>
Tak.
O, rety. Tak.
Family Portraits.
Czy stepujący wisielcowi to już podchodzi pod podduszanie, czy nie?
Wyjdź ze swojego streama, dobra?
<laughs> Dobra.
<laughs> Pęcherze się robią, a ty nic nie dbasz.
No bo idę baterię włożyć. Patrz, jak nam włożę baterię, już tutaj się nic nie będzie psuło. Co tu jest?
Zlew bym chciała.
Więcej kanapy? To czekaj, tą kanapę zmielę i kupię ci zlew.
Kiedy zlew cię satysfakcjonuje.
<laughs> Wisielcowa zna swoje miejsce, nie? <laughs> Przy zlewie.
Akurat nie! <laughs>
Weź tam polej, bo tam się zaraz popsuje wszystko. O, już się tam popsuło, patrz jakie mędy.
Ale wyżygało.
No bo wyżygało tam, no.
O nie, jestem głodna.
A to ich pokaram i będą pieniążki z nich. Dynka na przeceńca, ale to chyba bardziej by nam się przydała mikrofala na przykład. Mogłam go wziąć, ale nie sięgnęłam. Coś nam się wyżygało gdzieś.
Gdzieś było... Aha, tu w przedsionku chyba?
Tak, ale to chyba bezpiecznie jest, jak tam się żyga.
Tam chyba było...
Trzeba by było producenta zapytać, on jest mistrzem żygania, więc... Miron! <laughs> Mam nadzieję, że nie wkleiłeś mema, że miałeś na tyle, że tak powiem, instynktu samozachowawczego i nie wkleiłeś tego mema.
Sami se znajdą.
Rzeczywistość to będzie, jak obiadu nie dostaniesz. <laughs>
Rurę idź tam przetkaj, Wisielcowa. O nie, stepujący Miron.
Ja?
Ja nam wyrowerkuję, słuchaj. Ty tam piątaj, a wyrowerkuję nam zlew.
Dobrze.
I przy okazji bateryjkę.
Nie, spać mi się chce. Jak w życiu. Kamisa, pchasz się do gipsu.
<laughs> Oj, bardzo pchasz się do gipsu. Chociaż ja najbardziej lubię ten ze srajrolką. <laughs> Ten ze srajrolką jest bardziej adekwatny.
To ja się zdrzemnę.
Stepująca mama kazała przepchać rurę. Ten live zmierza w bardzo złą stronę, w bardzo złą.
Bardzo, bardzo złą.
Jeszcze trochę i ci wyrowerkuję. Patrz, pizza na przecenie.
Zbieraj pizzę.
Kupiłam.
O, bateria jest.
Zaraz powinna przyjść. Tak, żebyś sobie tam mogła i wstawić i już nie biegać w tej wewce.
Chodź, zjemy razem, albo to ja zaczekam chwilę.
Nie, bo to są... Aha, bo są portrety, tak?
Są portrety.
Dobra, to już do ciebie wstaję. Chodź.
<laughs> Już do mnie wstajesz?
Wstaję do ciebie. Ja dojem dyń...
<laughs> Nie!
Nie! No to zrobiłam!
No to zjem dynię. <laughs>
Idę ci ten zlew ukręcić dalej.
Dobrze, ja wstawię baterię. Two <laughs> gears, one tube. <laughs>
Zgadza się. Zlew na przecenie!
Bieraj!
Uff.
O tak! Kiedy zlew na przecenie cieszy. Nie sądziłam, że kiedyś dojdę do tego etapu w życiu.
Dobra. Prawda? Dobra, to ja zrobię tak i tam wsadziłaś, nie?
Tak.
Tu mamy czyściutko, pięknie, idealnie. Tu się Rumba będzie zajmowała rzeczami. To możemy iść na następny poziom. Słuchaj, tu zamykam drzwi,
Dobrze.
żeby nie było przypsa i coś to przyszło. A ten zlew, to tutaj go pierdzielnij. O, tu, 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 tu. Ja nam przyniosę jeszcze zmielareczkę.
O, nie ten guzik.
Idealnie.
<laughs> Pięknie położyłam.
Doskonale, wisielcowa.
<laughs> Ważne, że działa. No wiesz ty co? Nie zmiel go tylko, bo cię...
Ups. <laughs> Tak jak tej pizzy, postaram się.
<laughs>
Dobra. Zamknij drzwi, chodź do mnie.
Brzmi intrygująco.
Chodź do mnie. Idę im wpierdzielić. O, dobra, ja otwieram drzwi. O, zesrałam, nie otwieram drzwi. O, uj. Tam jest ten jest.
Tak, ale wodę już ci za ten.
Za ten.
Za ten. O.
Dobra, lej ich.
Wodę ci za ten. Bardzo to mi się podoba.
Dobra.
Dobrej nocy, Smucia.
To jest idealna komunikacja, słuchajcie.
O, nie to.
Ważne, że my wiemy, o co chodzi.
Tak.
Patrz, jaki tam jest pęcherz wielki.
<laughs> O.
Dupło. Dobrze, możesz mnie umyć.
A, dobra, to cię umyję.
Dobranoc, Mucio.
O, umyta.
Perfekcyjnie.
Teraz czekaj. Idę się tak zdrzemnąć.
Spanko. To ja nam jeszcze dynię podleję.
Też pizzorka na przecenie. Jedną. Doskonale. <laughs> Piękny mem mazurskowo. Dobra, ja otwieram. Leć mała.
Teraz, bo pęcherze.
Dużo pęcherzów. Tam chyba jeszcze przyszła bateria, także możesz sobie od razu.
I tam jeszcze jeden pęcherz był.
Mhm.
Kwarantannę trzeba by ogarnąć chyba.
Nie, tam co ty. To jest średnia, zaraz wyczyścimy ten korytarz i tutaj nic nie trzeba będzie wracać nigdzie.
Ale tu na dole nam się srają, o tu w tym.
A, że w ten sposób, dobra. Tam rumba doczyści.
Jedz.
Dobra, ja coś wszamam i w takim razie tam jest kupiona ta bateria, czy nie?
No właśnie ją przyniosłam.
Okej. <gasps> Mikrofala na przecenie, nie mam pieniążka. Nie, jest! <laughs> Cebula.
Idealnie.
Cebula time.
Nie, wiadro, pęcherze, nie. Dużo pęcherzy. I tu, i tu.
Najpierw to wyczyśćmy. Chociaż nie, bo tam otworzymy dwa następne przejścia. Najpierw ten tutaj na górze.
To, żem cylła.
Cylłaś. To ja zainstaluję mikrofalę. Siema, Puszeczko, dobrze cię widzieć.
Proponuję tutaj w ten pomieszczenie zielone, bo się z niczym nie łączy.
No tak. Tu będziemy.
Przenieść rzeczy, przenieść zmielarkę do tego pomieszczenia.
Na pewno?
Na pewno.
No dobra.
I zlew by się przydał tu też. Like.
W sumie mogłaś go zmielić, mamy jeden, więc...
No, to najwyżej go podniesiesz.
Dobra, to ja go idę podnieść, a ty ten zlew sobie postaw tam, gdzie ci wygodnie. Dobra, a ja zmielaram. Bajk zmielara, proszę bardzo.
Trzeba zamknąć drzwi. Wyjąć baterię, bo przeczuwam szybkie jej unicestwienie.
Tak. Dobra, to ja ci otworzę, ty tam luniesz. Aha, najpierw luń, jeszcze raz.
Dobra, otwieraj.
Nie, mietłę zaraz, proszę.
Jeden uciekł.
Mielanko!
Okej.
Dobra, otworzę tej rumbie, żeby sobie mogła.
Uciekł jeden, znaczy wstał.
To go lej, bo ty masz miot... Ups. Czekaj, czekaj, jest.
Nic nie widzę.
Okej, jest. Trzeba ich zmielić. A jeszcze jeden wstał.
Kokony!
Czekaj.
Weź wiadro.
Aż, bo się kurde wziął z powrotem za ten tegił. Patrz.
Widzę. Tylko na drzwiach mamy dwa pęcherze i one zaraz się wybuchną.
Dobra, bierę wiadro. Aha, te wiadro, te pęcherze.
Bo... Tak. Zaraz przegramy, bo...
Dobrze jest, tylko czekaj, trzeba je...
Zmiotka została tam na górze, dobra. Widzę.
Tak, bo ten jeden... Ojej. Najpierw tego, co robi sobie... Wrzucaj. Tamten się jeszcze z rumbą gania, to tam wywalone. Nie, mnie jeszcze nie wrzucaj, bo ci opluję wtedy. Najpierw sobie tego fioletowego wrzuć.
Nie mogę cię po prostu oblać.
Nie, oblej sobie tu rzeczy. Aha.
Poczekaj, śpiem.
W porządku.
<laughs> Przerwa.
Siema, sucharku, dobrze cię widzieć.
Hej!
Dawno cię u nas nie było. Gdzie się podziewałeś?
Dawaj! Wszystko obrzygane. Nie mam wody, bo obrzygało wszystko.
Hihi. Najpierw popsiątaj wszystko, słuchaj.
Wyleź stąd, bo nie naleję.
Przecież... Aha, no tak, bo ty musisz naokoło.
Zlew. Nie widzę wiadra.
Dobra, to mnie zmiel najpierw. Będzie łatwiej, bo masz za dużo komunikatów tam.
To skupienie.
Jej! I teraz można się oblewać. Dobra. To najpierw ja ciebie umyję.
Dobrze. I trzeba się śpieszyć, bo tam kokony. O, dobra. Leć tam. Idziemy tam się oblać, bo...
Dobra.
Od drzwi.
Tu pod to.
<laughs>
O, tu najpierw. Teraz sobie napełnij wiaderko.
O, opanowane.
Tak, sytuacja opanowana, jeszcze zmielarkę odzepsuj i idealnie. Dobra. Idę ich karać.
Dobra, czekaj.
To są ci, tych nie polewaj.
Tak. Dobra. A.
I teraz możesz nam lać wodę. Siema Mati. Dzisiaj kończymy jedną ostatnią i idziemy spać.
Dokładnie tak.
Rumba nam się zacięła, już jej mogę otworzyć. Niech się idzie ładować.
O, ogarnięte.
To ja sobie pozmieram pierdolety.
O nie, kolejny kokon się zrobił. Idę zjeść.
Szamaj. Do mikrofali to więcej jedzonka będziesz mieć.
Dobra, już zdziarłam, nim powiedziałaś. Hej, Passchendaele!
Siema, Paszendelko. O, rety, ciebie też milion.
Tak, na chwilkę tylko przyszła, tak napisała.
Oj, dobrze i na chwilkę.
Wyniesę rzeczy z... Chociaż... Nie, wolimy je mieć tam niż tu.
Tak, bo tutaj w sumie już się po nic nie przyda, tak.
Już nie trzeba.
A Roomba sobie tam ogarnia to, co się tutaj wylewa i popatrz, czyściutko. Nawet jak tam kapie z tego gówna.
Cudownie. Zamknij drzwi tam, żeby...
Tu w sensie.
No może być tu. <clears throat>
Dobra.
Nie wiemy, czy jutro będzie live, Mati.
Jeszcze tego nie ustaliłyśmy. A to wsadzę tu. To co?
Wodę szykuj.
Szykuję. Właź tam.
Nie.
Nie te, ale dobra. Chociaż troszkę. Żelena mikrofale gnojek.
To co...
Ups.
Otwórz. <laughs>
No to do mielonka. Coś ich wstało.
Nom, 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 nom.
Dobra, ja wezmę miotłę i będę to ogarniać, a ty ich ładnie miel. Coś spierdzieliło!
Gdzie jest mielarka? Tam została. Czemu nie wzięłaś mielarki?
Bo fizyka w tej grze właśnie mnie bardzo mocno zaskoczyła. O, jest.
<laughs> Weź zjedz kurczaka.
Dobra.
Nie chciałam tego.
Zjem całego, pomimo że już nie mam miejsca, nie?
Jasne.
Idę się przespać i tam uważaj, bo coś sobie śpi.
Próbuję zgarnąć?
Mogłaś drzwi sobie otworzyć i zmielarkę, no ale tam...
Zdążyłam. Ech, dobra. Mamy 78 pieniążka. Jutro nie będzie rękoczynanek, bo rękoczynanki są w środy.
Potwierdzam.
Jeszcze jak możesz wiaderko.
Już, już, już idę, jeden, chodzę. Ach, chciałam trzy naraz.
Muszę się kimnąć.
Kimnij się.
Kacperek, jeżeli chodzi o streamy, to są ogłaszane na kalendarzu. Jak wejdziesz sobie na mloteczka.pl w zakładkę kalendarz, to tam się pojawiają. Czasem na przykład godzinę przed, pół godziny przed, więc po prostu warto spojrzeć około 18, czy nie ma jakiejś informacji na temat streama.
Lejwika. Znaczy generalnie w założeniu jest, że kiedyś już niedługo wrócimy do normalnego trybu streamowania, czyli będą zapowiadane live'y z dużo większym wyprzedzeniem. Musisz zjeść wisielcowa 2, bo znikną. Znaczy, bo wiadomo, proszę, bo wybuchnie.
Mhm. Połóż. Zgarnę.
Natomiast na chwilę obecną, na teraz zbyt dużo się działo, żebym mogła, że tak powiem, swobodnie być w tej regularności, która była przez pewien czas. Mam nadzieję, że to już wszystko niebawem wróci do siebie. Nie powiem kiedy, nie powiem jak, nie powiem gdzie, bo tego nie wiem. Aczkolwiek mam nadzieję, że już niedługo. Wisielcowa, wchodzimy tam? Tylko trzeba śluzy zamykać.
I przenieść zmielarkę.
A, zmieralka, dobra.
Weź zmielarkę, a ja wezmę zlew, bo wiadro, żeby mieć jak nalew zapełniać.
Dobra. Dobra. To tu jest trochę ciasno, ale no dobra.
To możemy zostawić ten jeszcze pokój może. Dobra, spróbujmy.
Damy radę, wisielcowa, pognieździmy się trochę. Ready? Jak miło. Dobra, coś tutaj wzięłam i jednego z pancerzykiem pokarałam.
Tak, tam drugi.
Drugi z pancerzykiem pokarany.
Idę, idę, idę. Okej.
Dobra, najpierw te niebieskie, bo ich nie wolno wodą polewać. O, szfaken.
Okay.
Nic się nie stało, nic się nie zaszło.
Zupełnie.
Dobra.
A, wstaluj.
Jeden, no. Kat jeden niedobry wstał.
Chodź, bo i teraz ja stoję.
A, dobra.
Żreną.
Żeram zlew.
I tam stał kolejny.
Dobra, polewaj pęcherze.
O, zamknęło się.
Zamówię baterię. Dorzuć dziada. I polej ładnie.
Jaka organizacja, nie wierzę.
Idealnie. To jak nie my. Słuchaj, jestem przekonana, że znowu się wywali na ostatnim pokoju w takim razie.
Na pewno, za dobrze nam idzie.
Kacperku, na Facebooka już nie wrzucam żadnych zapowiedzi. Zapraszam Cię na mloteczka.pl, tam znajdziesz absolutnie wszystko. I myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. Nawet jak tam się zalogujesz Twitchem, normalnie swoim, to wtedy możesz sobie na przeglądarce zasubskrybować powiadomienia. I to działa per przeglądarka, wiem, widzę.
Polej drzwi, proszę.
To działa per przeglądarka, a nie per urządzenie, więc jeżeli na przykład chcesz mieć powiadomienia na telefonie, to sobie po prostu na telefonie w przeglądarce zaznacz, że chcesz powiadomienia ze strony. I powinieneś dostawać je trochę częściej niż z Twitcha. Zresztą Twitch jak zafollowujesz tutaj, to też będzie dawał ci powiadomienia, tylko one nie zawsze dochodzą, bo Twitch ma swoje wizje.
Albo przychodzą z opóźnieniem półgodzinnym, dwugodzinnym.
Dokładnie. Także jak sobie na chwilę obecną chyba najlepsze rozwiązanie to jest właśnie zasubskrybować sobie na przeglądarce powiadomienia na stronie mloteczka.pl i tam będziesz na bieżąco dostawał nawet informacje o filmikach na YouTube, informacje o tym, że na przykład byłam u kogoś gościem na YouTube, też tam czasem się pojawiają. Więc jak na przykład jest jakiś u Purpose'a jakieś nagranie ze mną, to też wtedy się z tego dowiesz. Nie zawsze, bo nie zawsze wstawię i nie zawsze pamiętam, ale jest szansa się dowiedzieć. I live'y, no też przeglądarki powinno ci pokazywać. I jak sobie to zasubskrybujesz na przeglądarce w komputerze, to ci na przeglądarce w komputerze będzie wskakiwało, a jak w telefonie, to w telefonie. A jak, nie wiem, w lodówce, bo przecież na lodówce też można mieć powiadomienia, to na lodówce.
<laughs>
Proszę bardzo, wisielcowa leje. Oj, mogłam tą baterię wyciągnąć. Nie! Ahaha, już nie tacy cwani, jak was wisielcowa olała.
Aha.
Czekaj, bo tutaj idzie ten dziad, to się w kącie skitrał, nie ma takiego. Proszę, proszę, nie ma.
Dobra. A, skokoniłam się.
O nie!
Zmiel mnie, proszę.
Dobra. Skakuj, wisielcowa.
Odsuń się od razu od tego.
To nic nie da, to tylko wiesz.
A, nie daj nic. Dobra, to...
O nie, ten się z powrotem... No to super.
I skokoniłam się i przegramy.
Ała. Dorime.
A było tak dobrze.
Nie, czekaj, ja jeszcze dojdę sobie, wisielcowa, jeszcze dojdę.
Nie, nie dasz rady.
Dam radę. Dam radę, jeszcze to uratuję, słuchaj, jeszcze to uratuję. Tylko żeby po mnie nie przeszli i będzie dobrze.
Iż... No dobra, no słuchaj, może dasz radę.
Wykeruję to, baby. Wykeruję to.
Dobra, miel.
Wykeruję to.
A jeszcze tamten. Tylko nie bierz tego...
Nikogo nie wezmę, oprócz ciebie.
<laughs> No wiadomo.
Wykeruję to, baby. Wykeruję to. Słuchaj. W tobie ostatnia nadzieja, bo ja pewnie umrę, jak to zrobię. Aha.
O, właśnie. <laughs>
<laughs> I wuj, <laughs> że tak to ujmę. I wuj, i znicz na czacie.
No i to by było na tyle.